Siemanko, to są bambiki. Ha, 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 ale was bambiki. Czemu? Bo nie macie fałdolców. Co ty powiedziałeś? Bo nie macie fałdolców, bo jest wasza dwójka, a nasza czwórka, ha, ha. Pixel Orbit, wiesz co zrobić. Poproszę mopsy na kartę. Chodź. No dobrze, no dobrze. Daj rękę, okej. Szybko, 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 puka, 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 puka. O, pukanie. Pixel Orbit dostajesz szóstkę, jej! A teraz ten głupi i to porąbany mister Stumble.
Ech. No co?
Teraz nam wytłumaczaj, dlaczego tak robisz? Podrywasz moją dziewczynę! Dlaczego?
No właśnie, gałganie. Ale kochanie.
Nie ma kochanie!
Ja już się nie kocham.
Grażyna i Pawełek, wiesz co z nim zrobić.
Doskonale, Pixel Orbit, ty też.
Wszyscy.
Pawełek?
I teraz jo!
Ała!
Jest, jest, jest! Jeszcze ty! Pixel Orbit! Pixel!
O.
Dobrze, teraz go pobiliśmy.
Grażyna!
Nie ma Grażyna, co ty gadasz?
A ty, pies to gałganie, jesteś takim bambikiem, bo nie umiesz grać w Stumble Guysa. A ja umiem, mam sześć lat, a ty tu trzy, ha, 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 ale z ciebie bambik.
Nie jestem bambik. Kończymy, widzowie!
Pamiętajcie, oni są bambiki, ale Grażyna i Pawełek, oni będą moi. Wbijcie na kanał pan, Ol, pan, pan Orbitowy, tam gdzie jest moja zemsta. Może jutro albo dzisiaj jeszcze będzie jakaś zemsta. Jak chcecie zobaczyć, to co może zobaczycie jutro albo dzisiaj, więc musimy was jeszcze zasubskrybować, żeby wy dali łapkę w górę tylko mi. I proszę, mówcie, że jestem najlepszy z gry Stumble Guysa, proszę.
Nikt tak ci nie ufa. Co tu się dzieje? Wyzywamy missus Stumble, ale my gubiliśmy. Dobrze, że mnie nie biliście, bo mnie w ogóle nie było na kanałach. W ogóle. Na innych byłeś. Ale no nie, ale no nie na tym, nie na tym telefonie, tylko na tamtym starym byłem. Chyba byłem, nie wiem, ale, ale chyba byłem. Wiemy. mister Stumble, jeszcze was pokonamy! Ciekawe jak wy pokonacie. Grażyna, odsuń się i Pawełek. Wy to robicie jakieś tam jajoczka. Czyli takie jajka. Ty, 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 a ty sobie robisz jaja. Więc widzowie, to już na tyle. Wam się podoba, zostawcie łapeczkę i jutro zemsta, bo dzisiaj, let's go!